Archaniele Boży, wstaw się u Boga za nami, cudzie stworzenia, wstaw się u Boga za nami, Książę najprzedniejszy, Szermierzu praw Boga Stworzyciela, Odnowicielu ładu Bożego, mhm. Powierniku Pański, Pierwszy wielbicielu Boga Człowieka, Chorąży Krzyża Świętego, Rycerzu Boga Rodzicy, Rządco dworu niebieskiego, Hetmanie hufców anielskich, Mieczu karzący zbuntowane duchy, Odwieczny przeciwniku szatana, Miłośniku prawdy i pokory, Przykładzie Bogomyślności, Wzorze modlitwy i ofiary, Tęczo wśród burzy pokus, Patronie umierających, Przychylny mierniczy zasług, Zwiastunie zbawienia, Przewodniku dusz do nieba, Aniele stróżu Kościoła, Opiekunie namiestników Chrystusowych, Obrońco stolicy chrześcijaństwa, Podporo misjonarzy katolickich, Duchu wszystkim usługujący, Wybawco z niewoli, Cudotwórco sławny. Módlmy się, Mocarzu niebios i obrońco dusz najlepszy. Oczekujemy błogosławionych skutków Twojego wstawiennictwa najpierw dla siebie, a następnie dla tych wszystkich, których pragniesz obdarzyć łaskami. Niech wspólne nasze błagania dla każdego z nas, dla naszych rodzin i parafii, dla wszystkich społeczeństw, narodów i całego Kościoła Świętego staną się źródłem błogosławieństwa Bożego po wszystkie wieki wieków.